Witajcie kochani! Dzisiaj przed Wami recenzja na temat Glossyboxa. Przetestowałam styczniowe pudełeczko i chciałabym Wam powiedzieć, co na temat tego pudełeczka sądzę. Więc jeżeli Was taki temat interesuje, zostańcie ze mną. Dobrze, yy, powiedzmy na początku, że styczniowy Glossybox przy, przypadł mi wyjątkowo do gustu. Yy, I wyjątkowo na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć rzeczy przypadło mi trzy i pół. To dużo, prawda? E, tym bardziej, że ostatnie pudełeczko tak nie bardzo mi się podobało, a te naprawdę strzeliło w dziesiątkę. E, może to nie były rzeczy, które mi są niezbędne, ale które mi fajnie wypełniły pewne luki. I dobrze, kochani, zacznijmy od tego. Już na Facebooku e, pytałam się Was, jak myślicie, co było moim ulubieńcem z Glossyboxa. Niektóre z Was dobrze strzeliły. Był to róż. Róż, który ma przecudny kolor, kolor brudnego, brudnego różu. Ja różowego koloru niekoniecznie lubię, a brzoskwiniowy czasem wygląda na mnie dość tandetnie. Ale właśnie brudny róż daje cudowny efekt takiego tylko delikatnego makijażu, tym bardziej, że jak... No teraz troszeczkę się wymalowałam, no bo przecież jest wieczór, ja nagrywam dla Was, więc żebyśmy byli bardziej uroczyści. Ale tak naprawdę na co dzień to nie maluję się aż tak często. Więc delikatny makijaż, lekko podkreślone oczy i właśnie delikatny taki róż e, idealnie się komponuje i naprawdę strzał w dziesiątkę z tym kolorem. Super rzecz. Gdzieś miałam tą karteczkę. Już Wam mówię, co to za karteczka i... E, aha, to jest pełny kolor, to oczywiście. No i to jest taki prezencik od Glossyboxa, wiadomo, z ich logo, więc cieszę się, że jest teraz na mojej toaletce. Dobrze, kolejna rzecz, która naprawdę przypadła mi do gustu, to krem. Oczywiście przy doborze e, zawartości pudełka padło pytanie, jaki typ cery, e, jaki rodzaj skóry mamy, więc odpowiedziałam, że moja skóra jest wrażliwa i lekko sucha. Ja zawsze przy każdej ankiecie mówię, że ja mam lekko suchą skórę, ponieważ uwielbiam wszystko, co tak głęboko nawilża i wcale nigdy, nigdy nie miałam jakichś problemów, że mam jakieś liszaje czy jakieś naprawdę przesuszone miejsca. Po prostu uwielbiam to uczucie, kiedy ta... Właśnie dlatego pewnie nie mam nigdy żadnych suchych miejsc, ponieważ zawsze głęboko nawilżam moją skórę. I właśnie tym razem dostałam taki produkt. Jest to produkt Sequence, krem do skóry odwodnionej i przesuszonej, Med Expert. Słuchajcie, jest to trzydzieści mililitrów w kwocie około trzydziestu złotych. I muszę przyznać, że konsystencja jest bardzo przyjemna, szczególnie rano, kiedy musimy nałożyć makijaż.
Delikatnie, lekko nawilżający, nie nadający tłustej powłoki kremik. Zapach bardzo delikatny, subtelna nuta, lekko słodka. No, czyli same plusy i myślę, że ta trzydziestka mi na bardzo długo starczy, ale jeżeli gdzieś będę miała okazję kupić po rozsądnej cenie pełny wymiar, to na pewno się... E, kolejna rzecz, która stała się moim ulubieńcem, czyli tak, mamy pie- miejsce pierwsze, miejsce drugie i miejsce trzecie. <laughs> Ja wiem, ja wiem, że to ogólnie to był taki prezencik od Glossyboxa, ale słuchajcie, po prostu spać w tym, to po prostu czuję się jak Blair Waldorf. To po prostu cudownie. Oczywiście ja nigdy nie będę y, taka e, glamour jak ona. Ona to w ogóle była fenomenalna i ona jak dama spała. Słuchajcie, ja kilka razy próbowałam w tym spać. Zasnęłam jak księżniczka, nie, niby czekająca na księcia z bajki, a obudziłam się po prostu jak ko- kopciuch. <laughs> Czyli gdzieś ta opaska była, uh, nie wiadomo gdzie, włosy rozmełtane i tak naprawdę e, to nie była scena z filmu, no niestety. No ale może jak trochę się wprawię w spanie w tym, e, to może będzie w końcu jakiś efekt, prawda? Dobrze. E, kolejna rzecz, która zyskała moje uznanie, to olejek z firmy Schwarzkopf. I słuchajcie, ja użyłam trzy razy tego olejku i zobaczcie, ile jest. Myślę, że nie za dużo było, ponieważ to jest bardzo efektowne, jeżeli się to nałoży. Dokładnie ja biorę kilka kropelek, tak, taki, one to jest dość gęste, bo to nie jest taki olejek ciekły, jak większość tych olejków do włosów. On jest gęsty, ja Wam tu spróbuję pokazać. O, widzicie? Troszeczkę jak miód się kleiło. I co ja robiłam? Masowałam na ręce i przeciągałam po końcach włosów. Bo oczywiście ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby na górę położyć, ponieważ myślę, że mam zbyt ciężkie włosy, żeby jeszcze bardziej je e, obciążyć e, takim olejkiem. Tak czy inaczej, bardzo chciałam tego spróbować. Już czytałam recenzję na temat tego olejku i naprawdę były bardzo przekonywujące. No i to jest taka maseczka do pielęgnacji końcowej e, włosów. I cóż, wychodzi na bardzo drogo. Ile ja tutaj mam? Już Wam mówię. pięć mililitrów. sto mililitrów kosztuje około dziewięćdziesiąt złotych. Czyli to nie jest tania sprawa, ale jeżeli ja e, te pięć mililitrów zużyję w ciągu trzech miesięcy, myślę, że spokojnie. To jest e, warty zakup. Jeszcze zobaczę, jak to, jak będzie się później e, układały moje włosy, jak to będzie potem przechodziło w dalszym stosowaniu, czy włosy się będą przyzwyczajały, bo to też jest ważne, prawda? Nie możemy czegoś używać cały czas, ponieważ włosy się przyzwyczają i potem nie reagują, potem mogą się przetłuszczać nam. Tak więc fajnie, że taka próbka na długi czas starczy i da nam możliwość do wytestowania tego produktu.
No i ostatnia rzecz z Glossyboxa są to dwie rzeczy połączone. No i niestety to nie trafiło w mój gust, absolutnie. Aczkolwiek fakt, jak y, przyjemnie nawilża skórę balsam, tak absolutnie nie jest to moja nuta zapachowa i niestety ja tego nie mogę stosować, ale to mówię, kwestia gustu. E, niektórym się podoba taki zapach, niektórym takim. E, no, mi akurat ten nie podchodzi, więc na pewno oddam komuś, kto będzie chciał. I to jest kremowy i delikatny żel do kąpieli, e, Blue Marine. No i to jest też droga rzecz, słuchajcie, dwieście mililitrów płynu, takiego żelu pod prysznic kosztuje sto trzydzieści złotych, to nie jest tanio. A sto, a dwieście mililitrów balsamu sto pięćdziesiąt złotych. Tak więc jest to całkiem droga sprawa, ale no cóż, konsystencja i mydła, i balsamu jest fajna, podoba mi się, fajnie się pieni um, żel pod prysznic, ale niestety nie pasuje mi zapach. To jest jedyna wada i jednak najważniejsza wada, ponieważ my kąpiąc się czy smarując chcemy czuć ten luksus i tą przyjemność w, właśnie w tej sferze zapachowej. Tak więc to jest ewentualny minus. Więc to, moje kochanie, było szybkie, ekspresowe e, podsumowanie Glossyboxa styczniowego. Niedługo przed Wami będzie, e, zaprezentuję Wam podsumowanie wszystkich Glossyboxów, a dokładnie zrobię ranking, które rzeczy naprawdę strzeliły w dziesiątkę, które naprawdę mi podpasowały i dzięki właśnie e, temu, że subskrybuję to pudełeczko, mogłam poznać te rzeczy i otworzyły mi e, oczy po prostu na niektóre produkty i fajnie, ponieważ e, naprawdę na przykład na ten olejek ze Schwarzkopfu ja bym się nie skusiła w pewnym, pełnym wymiarze, a tak jeżeli moje włosy faktycznie polubią się z tym olejkiem, to myślę, że e, produkt pełnowartościowy mógłby, pełnowymiarowy, okej, okay, mógłby zagościć w mojej toalecie. Toaletce. <laughs> Dobrze, kochani, e, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. E, wyczekujcie moich kolejnych filmików. Oczywiście zapraszam Was na stronę na Facebooku Star Little Star. E, oczywiście link na dole. No i na mojego nowego bloga, bo tam nie wszyscy jeszcze zajrzeli, a już są dwie stylizacje, trzecia jest w drodze. Niczym nienarodzone dziecko pójdzie niedługo w świat i będziecie mogli znowu podziwiać moją nową, kolejną stylizację, więc zapraszam, zapraszam Was chętnie do oglądania i życzę miłego wieczoru.